Intensywność zarażania się człowieka od człowieka tymże wirusem jest bardzo niewielka. Jest znacznie mniejsza od grypy. Czyli jeżeli wyobrazimy sobie, że osoba zakażona wirusem wysiada w metrze w Warszawie i przechodzi przez pół miasta, spotykając 1000 osób, to na te 1000 osób, dmuchając, chuchając, rozprzestrzeniając wirusa w kropelkach, ale też zostawiając na barierkach w metrze, to na te 1000 osób zarazi się 20. Z czego 18 będzie miało lekkie objawy przeziębienia czy grypy, po 14 dniach będzie zdrowa. Dwie osoby mogą mieć kłopoty zdrowotne wymagające opieki lekarskiej. Najprawdopodobniej nikt nie umrze, chyba że w tych 20 osobach nagle znajdzie się osoba w starszym wieku lub z innymi chorobami przewlekłymi. Czy w związku z tym warto, żeby te 1000 osób nosiło maseczki? Zupełnie nie. Warto, żeby tą maseczkę nosiła ta osoba, która jest zarażona. Ponieważ zarażamy się wdychając mikrokropelki z wirusem, no to istotne jest, żebyśmy utrzymywali właściwy dystans od osoby, którą podejrzewamy o bycie chorą albo bycie nosicielem. Ale najważniejsze, że większość tego wirusa pozostaje na przestrzeniach, które taka osoba, przy których jest. Dotykamy te przestrzenie, potem robimy mały gest w okolicy ust i w ten sposób się zarażamy. Stąd jest szalenie ważne, żeby myć ręce, bo to ręce są tym narzędziem, którym się zarażamy. Mycie rąk nie jest takie proste, a jakby się wydawało, ale może być proste, jeżeli zapamiętamy kilka podstawowych rzeczy. Po pierwsze, powinno trwać mniej więcej 15-30 sekund, czyli znacznie dłużej niż robimy to zazwyczaj. Nie może się skończyć na takim obmywaniu prostym, tylko musimy myć dokładnie te miejsca, których zazwyczaj nie myjemy. Kciuki, końcówki, opuszki, przestrzenie między palcami. I to wystarczy. Jeżeli będziemy robili to równocześnie dość często, jesteśmy bezpieczni. Jeżeli spotykamy się z klientem, który do nas przychodzi, posadźmy go w pewnej odległości, nie bliżej niż metr. Miejmy na stole dezynfektant, tak? Coś na bazie alkoholu, zachęćmy, żeby ręce umył, a na pewno nie spotykajmy się z nikim, kto kaszle. Jeśli się okaże, że przyjdzie ktoś do pracy i nagle zacznie kaszleć, powinniśmy w pracy mieć maseczkę, żeby tej osobie założyć maseczkę, nie dotykając jej z przodu, tylko pamiętając, że na samym końcu jest to materiał zakaźny i wysyłamy do szpitala. Jeżeli jest to osoba młoda, de facto mogłaby też trafić do domu i w separacji przeczekać te 14 dni, kiedy może zarażać. Czy domownicy są zagrożeni? Są zagrożeni, no bo długi okres spędzają z osobą, która Rozsiewa wirusa, natomiast i tak tylko 1 na 10 osób zachoruje. Jedno jest pewne, osoba starsza w takim domu nie powinna przebywać. Choroba wywoływana koronawirusem, chorobę nazywamy COVID-19, objawia się tak jak każda grypa, którą znamy, na którą choruje wiele osób wokół nas co roku. Niemalże każda osoba zarażona ma gorączkę lub stan podgorączkowy, to jest prawie 100% chorych. 60% chorych ma kaszel, 30% bóle mięśni, 30% duszność. Czyli dla nas oznacza to, że właściwie nie mamy szansy klinicznie rozpoznać infekcji koronawirusem i rozróżnić jej od typowej grypy, czy nawet trochę ciężej przebiegającego przeziębienia. Badania wirusologiczne mogą nam potwierdzić, czy dana choroba została wywołana przez koronawirusa. 80% pacjentów pierwsze objawy pokazuje w piątej dobie od kontaktu z osobą zakażoną. I mniej więcej w 14 dobie objawy znikają, człowiek jest zdrowy. Przez wszystkie te 14 dni, no może trochę krócej, od powiedzmy 3 do 14 dnia, człowiek może zarażać osoby wokół. 19% pacjentów zakażonych wirusem, koronawirusem ma objawy trochę cięższe. W tym 14% to jest duszność i te osoby muszą być obserwowane przez lekarzy. 5% wymaga wsparcia respiratora, czyli jest ciężka niewydolność oddechowa. Z tych 5% wymagających respiratora połowa niestety umiera. Najczęściej są to osoby starsze, obciążone innymi chorobami. Trzeba pamiętać, że koronawirusem bardzo często zarażamy się w sytuacji, gdzie jest więcej osób chorych, czyli 41% osób, które zachorowały, zaraziły się w szpitalu, gdzie mieliśmy duże zagęszczenie osób rozsiewających wirusy. Niestety bardzo często chorują też lekarze i lekarki z tej racji, że długoterminowo przebywają w otoczeniu, gdzie tego wirusa jest znacznie więcej. Pojawia się pytanie, skąd się wirus wziął, więc występował najprawdopodobniej naturalnie, na tyle zmutował, że stał się zaraźliwy dla człowieka. Wydaje się, że pierwotnym nosicielem wirusa były zwierzęta, czyli morskie zwierzęta, węże, być może króliki na targu zwierząt w Wuhan. No, tam rozpoczęła się epidemia, stąd to podejrzenie, aczkolwiek nie mamy dowodu na przeniesienie bezpośrednie wirusa ze zwierzęcia na człowieka, czyli nie mamy dowodu, żeby ktoś się bezpośrednio od zwierzęcia zaraził. Tak podejrzewamy. Jak długo wirus utrzymuje się na powierzchniach, jeżeli ktoś zakaszle i w mikropęcherzykach razem z powietrzem ten wirus osiądzie na blacie czy na klamce? Takie badanie było wykonywane, wydaje się, od kilku godzin do nawet kilku dni. Natomiast kluczowe jest to, że zachowanie podstawowych środków higieny zwalcza wirusa właściwie natychmiast. Czyli jeżeli przetrzemy blat stołu czy klamkę wytrzemy preparatem zawierającym alkohol, wirus ginie natychmiast. Czyli jest to przestrzeń czy powierzchnia pozbawiona wirusa właściwie po jednym działaniu. Również jeżeli umyjemy ręce choćby czystą wodą albo wodą z mydłem, wirusa się pozbywamy. Jeżeli odkazimy jakimkolwiek preparatem zawierającym alkohol, również wirus natychmiast ginie. Generalnie wszystkie wirusy mają dosyć wąski zakres temperaturowy, które znoszą i tak jak mamy doświadczenie z coroczną grypą, która się pojawia w okresie jesiennym i wycofuje się wraz z ociepleniem wiosennym, tak spodziewamy się też również, że i obecna epidemia koronawirusem wygasi się wraz z podniesieniem temperatury, wraz z wiosną. Mamy doświadczenia z poprzednią epidemią koronawirusem SARS, która trwała 8 miesięcy. W sumie zachorowało 8 tysięcy osób do czasu, kiedy wirus się wygasił. Widzimy to już w Chinach. Mamy 90 tysięcy osób zakażonych w sumie, z czego każdego dnia nowych przypadków, to są dane z dzisiejszego dnia, jest 150. Czyli te 90 tysięcy jest w stanie zarazić nowych 150 osób. Co z jednej strony pokazuje, że zjadliwość wirusa jest coraz mniejsza, z drugiej strony pokazuje, że zwiększa się nasza odporność. Czyli wiele osób ze środowiska, w którym ten wirus funkcjonuje, czyli teoretycznie może zarazić, jest już odporna.
Nie ma żadnego przypadku, żeby ktoś odebrał paczuszkę wysłaną w Chinach, otworzył i zaraził się wirusem. Trzeba pamiętać, wirus roznosi się drogą kropelkową, czyli to musi być odrobina płynu, tak? Mikrokropelka, która wraz z oddechem gdzieś się pojawi na powierzchni. Jak wyschnie wirus ginie. No, tu musielibyśmy mieć jeszcze nie dość, że ekspresową przesyłkę z tych Chin, to jeszcze osoba, która pakuje, musiałaby być aktywnie chora i porzucać wirusy wokół. W chwili obecnej nie zaleca się podróżowania do żadnego regionu, w którym są potwierdzone przypadki zarażenia w miejscach publicznych wirusem. To nie chodzi nawet o przypadek sytuacji, gdzie mamy jedną osobę, która jest zarażona, jest hospitalizowana. Chodzi o sytuację, w których w miejscach publicznych ktoś się zaraził. Więc nawet dzisiaj nie mówimy, żeby nie jechać do Włoch. Mówimy, żeby nie jechać do Włoch w bardzo szczególne regiony, tam gdzie zaobserwowano zwiększone ryzyko zainfekowania koronawirusem. Czy w Polsce grozi nam epidemia koronawirusa? No, to wszystko zależy od naszej odpowiedzialności, to znaczy nas jako państwa, nas jako służby zdrowia, ale też nas jako pacjentów. Każdy z nas, jeżeli ma jakiekolwiek objawy infekcji górnych dróg oddechowych, stan podgorączkowy, kaszel, bóle mięśni, powinien zostać w domu. Nie idziemy do pracy, nie spotykamy się z klientami, nie chodzimy do szkoły, nie idziemy na spotkania towarzyskie. Zostajemy w domu i przez 14 dni staramy się wyleczyć, nie spotykając z nikim wokół. Jeśli tego nie zrobimy, oczywiście będziemy zarażać. A jak będziemy zarażać, to najgorsze, jeśli zarazimy kogoś, kto ma jakąś chorobę, której nawet nie wiemy, która może spowodować, że przebieg infekcji koronawirusem będzie szczególnie ciężki. Więc od nas zależy, czy będziemy mieli epidemię koronawirusa w Polsce.